Witajcie kochani w runie na niedzielę. Mam nadzieję, że dzisiaj mi się uda wstawić runę. Zobaczmy, jaka runa będzie nam tutaj towarzyszyła. Runa Ingwaz, cudowna runa na niedzielę, runa odpoczynku, dojrzewania. Runa, która pozwala znaleźć sobie takie bezpieczne miejsce dla nas samych, w którym możemy się schować, w którym możemy pomyśleć, w którym znajdziemy takie swoje sanktuarium. Często jest to też przestrzeń naszego serca, w której możemy wykreować sobie właśnie takie swoje miejsce. Pamiętajmy jednak, żeby zawsze zostawić sobie otwartą furtkę, bo kiedy za bardzo zamkniemy się w tej przestrzeni runy Ingwaz, ciężko nam później z niej wyjść. Czasami jest to cudowna runa, która mówi o procesach, tak? Że kiedy ten proces jest dokonany, wtedy możemy właśnie jakby śmiało z niej wyjść. Natomiast czasami może też być tak, że świadomie lub nieświadomie pozostajemy w obszarze tej runy dłużej i to wtedy przejawia się poprzez wyobcowanie, poprzez wybieranie samotności, poprzez separację ze sobą, ze światem, albo właśnie takie głębokie wejście w samego siebie, w głąb siebie na tyle, że później trudno jest po prostu wyjść do świata. Ale jeżeli chodzi o runę dnia, to Ingwaz cudownie nam tutaj podpowiada, że powinniśmy odpocząć, że powinniśmy spędzić ten czas samemu ze sobą, że powinniśmy się skupić, że powinniśmy dać sobie taki czas wytchnienia, tak? Czas, który sprawi, że poczujemy się spokojni, poczujemy się dobrze, poleniuchujemy. Dlaczego nie jest niedziela, dzień odpoczynku? Więc ja Wam życzę, żeby te Wasze wewnętrzne przeżycia, Wasza wewnętrzna siła, Wasza wewnętrzna moc jakby rozkwitała w Waszych wnętrzach, ale też fizycznie, żebyście mogli sobie poleżeć, odpocząć, pooddychać głęboko i pomedytować, czy zagłębić się w modlitwie, bo też o tym mówi ta runa. Więc cudownego, spokojnego dnia. Trzymajcie się. Pa, pa.